Dużo rzeczy, ja nie mogę tak wybrać jednej.
Po prostu nauczyłaś i że nie pamiętałaś tego przez wakacje.
Dobrze.
To już się nagrywa.
Hej.
<laughs> Okay. Jestem Kalina.
Jestem Zosia.
Przyjechałam tutaj na trzeci turnus z chemii.
A ja na drugiej z biologii i trzeci z chemii. Czego się nauczyłaś?
Nauczyłam się na pewno bardzo dużo rzeczy, przypomniałam sobie w sumie od początku pierwszej klasy.
Ogólnie było bardzo fajnie, podobało nam się.
Który moment będziesz wspominać z naszego obozu?
Na pewno będę wspominać zabawę z przyjaciółmi, że poznałam nowych ludzi. Podobało mi się prowadzenie jakby lekcji. Jakby mi się wydaje, że zapamiętam to szczególnie, że w szkole miałam tak powiedzmy, że średnio, a szczególnie z doświadczeniami, które swoją drogą robiliśmy dzisiaj. I bardzo mi to się spodobało, bo od dziecka jak w sumie chciałam pójść na biolchem, to chciałam zrobić właśnie doświadczenia, a nie miałam takich możliwości w szkole.
Kajaki jeszcze były fajne. O, wyjścia na plażę były bardzo fajne, podobało mi się. Było bardzo zabawowo. Oprócz tego, że było naukowo, to jeszcze zabawowo.
Od 1 do 10?
10, 11!
Cie!